Kolejny gość, który weźmie udział w koncercie piosenki literackiej już w najbliższą sobotę, Emilia Komarnicka. Dzień dobry.
Dzień dobry, nawet Klynstra.
Podwójne nazwisko, no tutaj do wymowy właśnie tak na skróty chciałam pójść, ale usłyszymy panią w trakcie wyjątkowego koncertu, wyjątkowe widowisko i to każdy podkreśla, kto jest obecny na tej próbie. Na razie w sumie dziennikarze, obsługa techniczna, no ale widziałam, że bilety też się sprzedają w tempie błyskawicznym. Czy pani podziela to zdanie?
Że to będzie wyjątkowy koncert, miejmy nadzieję, wszyscy mamy taką nadzieję. To będzie taki koncert chyba, który przede wszystkim będzie się skupiał na treści, mimo że to festiwal muzyczny, ale utwory dobierane były przede wszystkim było słowo, czyli treść, którą chcielibyśmy przekazać i wydaje mi się, że to będzie takie wyjątkowe, ale to tylko wam, widzom, oceniać.
Jaki utwór pani zaśpiewa?
Ja zaśpiewam utwór Motorek Marka Grechuty.
Trudne wyzwanie dla pani?
Wyzwanie absolutnie, tak. Jest to utwór wyzwanie pod względem muzycznym, pod względem tekstowym. No ale może jak skakać, to z wysokiego. Ja śpiewam po raz pierwszy w Opolu. I myślałam, przed wyborem utworu myślałam, żeby nie było za trudno, żeby nie było za trudne, no bo przecież to jest na żywo i to zawsze jest stres. No i padło na Motorek, także
Znała pani w ogóle wcześniej ten utwór Marka Grechuty?
tak, absolutnie. To jest utwór, który w jakimś sensie towarzyszy mi przez całe życie. I to jest jeden z moich ukochanych utworów, więc miłość jest prawdziwa.
Czyli dobrze, że na panią trafiło.
Dobrze. Mam nadzieję, zobaczymy.
A wie pani, że Marek Grechuta to taka postać ściśle związana z Opolem, nawet jego pomnik jest na wzgórzu.
Tak, absolutnie. Także no, tym większe wyzwanie.
Zatem do zobaczenia i do usłyszenia w trakcie tego wyjątkowego koncertu już w sobotę.
Do zobaczenia, dziękuję.
Sponsorami studia festiwalowego są Maćkowiak Okna i Drzwi, www.mokna.pl, Sentium Praca dla opiekunów osób starszych w Niemczech.